Dzisiaj warunki do nagrywania nie są lekkie, bo mamy tutaj małe remonty, ale chciałam Wam koniecznie pokazać, bo ta sytuacja może się nigdy więcej nie powtórzyć, bo ja wciąż czekam, żeby dać Wam znać, jak sprawdziły mi się kantary z biothanu, z My Halters. Słuchajcie, tak, wreszcie udało mi się ubrudzić konia odpowiednio, tak, żeby kantar również był brudny, bo chciałabym Wam pokazać, co jest jego zdecydowanie największą zaletą. Uwierzcie mi, wiele dni czekałam na to, żeby on się ubrudził chociażby tak, jak jest teraz, że coś się faktycznie na niego przyklei i po prostu na nim będzie, że będzie widać, że jest brudny, bo ten materiał nie brudzi się praktycznie w ogóle. Nic a nic. I teraz sięgnę sobie tylko po szczotkę. No, dobra. Zrobimy tak. I jakby to jest na tyle. Jest z powrotem czyściutkie. Słuchajcie, jeszcze tak jak Starlink, to jest grzeczny koń, ale na przykład Be In Love również nosi ten kantar i e, u Be In Love nie wydarzyło się z nim absolutnie nic. A że jest to koń bardzo mocno zabawowy, e, no to ona gubi wszystkie kantary, zrywa, e, no ciągle coś się z nimi dzieje. Tu nie wydarzyło się absolutnie nic. Mam jednak jakąś tam mikro uwagę do tych kantarów, a mianowicie nie podoba mi się bardzo, że one rdzewieją na e, swoich okuciach. Więc tutaj bardzo duża prośba do My Halters o zwrócenie na to uwagi. No i jeszcze jedna rzecz, która może nie jest jakaś super znacząca, ale dosyć ciężko się go zakłada, jeśli by się chciało tak na szybko. E, wiecie, jedną ręką cyk, cyk i już e, zrobione. No niestety tutaj to wszystko się um, jest tak mocno antypoślizgowe, że po prostu nie wsuwa się lekko na głowę. Ale generalnie, no powiem Wam tak, myślę, że posiadanie takich kantarów jak ten um, oszczędza bardzo dużo pieniędzy na kantary, które e, konie gubią, niszczą i tak dalej. E, czy też po prostu zajeżdżają e, do stanu już wyglądu, wiecie, dramatycznego. To na pewno jest super opcja. Prawda, Starlink? Najadłaś się? Świetnie.